Top 10 najlepszych słodkich perfum na jesień i zimę. Na miejscu 10. Mercedes-Benz Club Black. Kosztują tyle, co przeciętny flakon w Hebe, a to wciąż jedna z najlepszych wanilii w męskich perfumach. Złoty Marynarz, czyli Le Male Elixir. Słodkie perfumy mają to do siebie, że potrafią być wyczuwalne z odległości kilku metrów. Pod tym względem Le Male Elixir nie ma sobie równych. Kolejne to Rasasi Hawas Elixir, intensywnie apetyczna słodycz przełamana gorzką czekoladą. Twist na Le Male Elixir, ale całościowo dla mnie trochę bardziej ciekawy. Na miejscu siódmym Maison Francis Kurkdjian Grand Soir. Dowód na to, że w garniturze za kilka tysięcy też można sięgać po słodkie perfumy. French Avenue Liquid Brown. To moje ulubione, tanie arabskie perfumy na zimę. Initio Absolute Aphrodisiac. Świetne, jeśli chcesz wyróżniać się w tłumie, ale zapomnij o uniwersalności typu Stronger With You. Tom Ford Noir Extreme. Pachną jak orientalny deser z drugiego końca świata. Twoje kulinarne odkrycie w tym roku to będą te perfumy. Na miejscu trzecim Xerjoff Naxos. Z jednej strony cytrusy i lawenda, z drugiej miód i tytoń. Słodkie perfumy, ale na tyle eleganckie, że niektórzy noszą je przez cały rok. Giorgio Armani Stronger With You Absolutely. To z kolei perfumy, dzięki którym całą wiosnę i lato czekasz na perfumową jesień i zimę. I miejsce pierwsze. Słodkie, otulające, apetyczne perfumy z parametrami, które trzymają nawet wtedy, gdy słońce zachodzi już o 16. Parfums de Marly Althair.